Witaj w kolejnym odcinku na kanale Dziękuję, nie piję. To miejsce, w którym zamiast mitów dostajesz fakty. Prosto, bez moralizowania, ale tak, żeby naprawdę otworzyły ci oczy. Zapraszam serdecznie. Oddałbyś 5 lat życia za to, żeby móc bez stresu pić kieliszek dziennie? Brzmi mocno, prawda? Ale dokładnie tak wygląda rachunek, który wystawia ci twój organizm. Pomyśl o tym przez chwilę. 5 lat to 5 świąt Bożego Narodzenia mniej, 5 wakacji mniej. 5 lat, w których mogłeś zobaczyć, jak dorastają twoje dzieci, jak zmienia się świat. Napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem to dużo, czy mało. Za chwilę pokażę ci badania i konkretne liczby, które mogą cię naprawdę zszokować. Kiedy myślimy o alkoholu, w głowie pojawiają się sceny z życia. Urodziny, wesele, grill, sylwester. Śmiech, zabawa, toasty. To są wspomnienia, które łączymy z alkoholem. Ale czy kiedykolwiek przy takim toaście ktoś pomyślał, ciekawe ile lat mojego życia właśnie znika? Nie. Bo alkohol jest tak głęboko wpisany w kulturę, że myślimy o nim jak o dodatku, przyprawie do życia. Tymczasem badania pokazują coś innego. Każdy kieliszek to cegiełka zabierana z twojej przyszłości. Nie od razu, nie dramatycznie, tylko powoli, niezauważalnie. I to jest właśnie największy problem. Bo gdyby alkohol zabierał życie od razu, każdy by się zatrzymał. Ale on robi to po cichu. Weźmy jedno z największych badań, The Lancet, 2018 rok, ponad 600 tysięcy osób z 19 krajów. To nie są pojedyncze historie, to ogromna próba ludzi, którzy żyli normalnie, jak ty i ja. Wnioski? Ci, którzy pili regularnie, nawet niewielkie ilości, żyli średnio 7 do 10 lat krócej niż ci, którzy nie pili wcale. Pomyśl o tym, 7 do 10 lat. To różnica między tym, żeby zobaczyć wnuka idącego do szkoły, a nie zobaczyć. Między tym, żeby zdążyć spełnić jedno z marzeń, a już nie mieć na to czasu. Inne badanie, BMJ, pokazuje, że już 100 gramów alkoholu tygodniowo, czyli 5 do 6 lampek wina, to wyraźnie wyższe ryzyko zawału, udaru i krótszego życia. Czyli coś, co wiele osób uważa za umiarkowane i zdrowe picie, tak naprawdę odbiera im lata. WHO idzie jeszcze dalej. Alkohol globalnie obcina średnią długość życia populacji o około 6%. To tak, jakby cała ludzkość jednocześnie oddawała część swojego czasu i nigdy go nie odzyskała. No dobrze, ale jak to się dzieje? Dlaczego coś tak niewinnego, jak kieliszek wina, może zabrać ci lata życia? Po pierwsze, alkohol to toksyna. Twój organizm zawsze traktuje go jak intruza. Wątroba musi go rozłożyć, a zanim to zrobi, alkohol krąży po całym ciele.
Po drugie, DNA. Alkohol uszkadza kod genetyczny komórek. To tak, jakbyś miał książkę z przepisem na siebie, a alkohol wyrywał z niej kartki albo bazgrał po tekście. Z takich uszkodzonych komórek powstają nowotwory. Po trzecie, serce i naczynia. Alkohol działa jak huśtawka dla ciśnienia krwi. Raz w górę, raz w dół. A serce nie lubi huśtawek, bo szybciej się zużywa. Po czwarte, mózg. Każdy kieliszek to uderzenie w komórki nerwowe. Na początku tego nie czujesz, ale po latach objawia się to gorszą pamięcią, spadkiem koncentracji, szybszym starzeniem się mózgu i wreszcie ryzyko wypadków i zachowań ryzykownych. Alkohol nie tylko skraca życie od środka, ale też przez decyzje, które podejmujesz pod jego wpływem. Czyli w skrócie, alkohol odbiera ci życie na dwa sposoby, powoli poprzez choroby i nagle przez ryzykowne sytuacje. Tutaj zaczynają się liczby, które naprawdę robią wrażenie. Nowotwory. Według WHO alkohol odpowiada za około 5% wszystkich nowych przypadków raka na świecie. Mówimy o ponad 700 tysiącach zachorowań rocznie. Najczęściej to rak piersi u kobiet, rak wątroby i rak jelita grubego. Każdy kieliszek zwiększa ryzyko i to w sposób liniowy, czyli im więcej pijesz, tym ryzyko rośnie. Choroby serca i naczyń, badania opublikowane w The Lancet pokazują, że osoby pijące regularnie mają nawet 24% wyższe ryzyko udaru i 20% wyższe ryzyko nadciśnienia w porównaniu z niepijącymi. Nie trzeba lat uzależnienia, wystarczy regularne, umiarkowane picie. Demencja. Alkohol przyspiesza starzenie się mózgu. W badaniach na ponad 130 tysięcy osób BMJ 2018 roku wykazano, że osoby pijące codziennie miały objawy otępienia średnio 5 do 10 lat wcześniej niż osoby abstynujące. To znaczy, że twój mózg zaczyna starzeć się szybciej i nie daje ci o tym znać od razu. Wątroba, według Europejskiego Towarzystwa Hepatologicznego, alkohol odpowiada za ponad połowę przypadków marskości wątroby. Problem w tym, że wątroba nie boli. Choroba rozwija się po cichu, przez lata, aż nagle okazuje się, że jest za późno na cofnięcie zmian. I tu nie chodzi o to, żeby kogoś przestraszyć. Chodzi o świadomość, bo alkohol nie wybiera jednej choroby. On działa systemowo, jak trucizna, która powoli podcina każdy filar twojego zdrowia. Nie wszyscy tracą tak samo. Kobiety metabolizują alkohol wolniej. To oznacza, że w ich ciałach alkohol działa mocniej i dłużej. Skutki zdrowotne przychodzą szybciej i skracają życie bardziej niż u mężczyzn. Młodzi? Każdy rok, w którym pijesz przed 21 rokiem życia, zwiększa ryzyko uzależnienia i później chorób. To tak, jakbyś ustawiał zegar swojego życia na szybsze tykanie. Seniorzy? Alkohol to dla nich ryzyko upadków, złamań, pogorszenia przewlekłych chorób. Jeden kieliszek dla 70-latka może być o wiele groźniejszy niż dla 30-latka. Czyli niezależnie od tego, kim jesteś, alkohol zawsze pobiera swoją cenę, tylko inaczej.
No to liczby, które mogą zaboleć najbardziej. 2 do 3 kieliszków dziennie to średnio od 6 do 10 lat krócej. Jedna lampka dziennie to 2 do 3 lat krócej. Nawet okazjonalne picie, 1 do 2 razy w tygodniu, odbiera średnio rok do 2 lat życia. Wyobraź sobie, że masz 80 świeczek na torcie urodzinowym. Teraz zdejmij 10. To właśnie różnica, jaką robi regularne picie. A jeśli pomyślisz, że to tylko kilka lat, to przypomnij sobie, jak wiele może się wydarzyć w ciągu roku. Jak wiele rozmów, podróży, chwil z bliskimi można stracić. Na szczęście to nie jest tylko droga w jedną stronę. Organizm ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Już po miesiącu bez alkoholu wątroba zaczyna się oczyszczać, a ciśnienie się stabilizuje. Po roku ryzyko zawału spada znacząco. Po 5 latach ryzyko nowotworów związanych z alkoholem wyraźnie maleje. Badania pokazują, że osoby, które przestały pić w średnim wieku, odzyskiwały nawet kilka dodatkowych lat życia. To trochę tak, jakby klepsydra zwolniła. Nie odzyskasz wszystkiego, ale możesz zatrzymać dalsze straty. Każdy kieliszek to nie tylko chwila przyjemności, to też dzień, miesiąc, rok mniej w twoim przyszłym życiu. Badania pokazują jasno, alkohol może zabrać od 2 do nawet 10 lat życia. Nie w jeden dzień, ale po cichu, powoli, niezauważalnie. Więc pytanie brzmi, czy alkohol coś zabiera? Ile jesteś gotów oddać? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Czy 5 do 10 lat życia to cena, którą byłbyś gotów zapłacić za kieliszek wina co wieczór? Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zostaw łapkę w górę, dzięki temu więcej osób dowie się prawdy o alkoholu. Nowy odcinek w każdą środę. Jeśli ten temat poruszył Cię choć trochę, zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień rozkładamy emocje, uzależnienia i mechanizmy psychiczne na czynniki pierwsze. Spokojnie, głęboko, bez oceniania. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo tu nie znajdziesz półprawd, tylko wiedzę, która odzyskuje Ciebie. Dziękuję, nie piję. Cześć!